Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie To warto wiedzieć. Ponieważ program, który zrobiłem o tym, jak Rosja budowała czołg Armata, odniósł dosyć spektakularny sukces, jeżeli chodzi o nasz kanał. Obejrzało go ponad dwadzieścia tysięcy osób i było bardzo dużo bardzo ciekawych komentarzy. Nakręciłem trzy odcinki pytań i odpowiedzi na ten temat, które też obejrzało sporo ludzi. Postanowiłem wątek rosyjski kontynuować. E, przy czym cały czas podkreślam, nie chodzi mi o to, że to jest Rosja, nie chodzi mi o to, że to są Rosjanie, tylko, bo akurat y, dzisiaj będę mówił o człowieku, który, e, którego podziwiam, e, a zaraz Państwo się sami przekonają dlaczego. Jak ja w ogóle na tego człowieka trafiłem? Otóż czytałem kiedyś książki Władimira Bieszanowa. On jest chyba Białorusinem, który pisał o drugiej wojnie światowej. Bardzo ciekawe książki, takie, które pokazywały przebieg drugiej wojny światowej, o tym, jak Związek Radziecki uczył się, jak dostawał baty na początku, potem dowództwo się uczyło, jak, jak już się nauczyło. No, generalnie bardzo ciekawy opis jest całej wojny. Książki zatytułowane są bardzo prosto: tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, drugi tom tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, potem trzy, potem cztery, potem pięć. Także naprawdę ciekawe książki. No i trafiłem tam na e, cytat, który strasznie mi pasował do fizyki życia, bo mówił o mm, selekcji i mówił o selekcji w populacjach ludzkich. E, ja może właśnie zacznę od tego, e, od tego cytatu, a potem właśnie omówimy, kto jest autorem tego cytatu, bo nie Władimir Bieszanow, bo on cytował tą osobę. Dziś udało ci się przeżyć. Śmierć przeszła obok, ale jutro znów trzeba atakować. Znowu trzeba umierać i to nie bohatersko, ale bez pompy, bez orkiestry i przemówień, tylko w błocie i smrodzie. I śmierci twojej nikt nie zauważy. Upadniesz na wielki stos trupów koło linii kolejowej i zginiesz. Zapomniany przez wszystkich, w lepkiej mazi bagien nad Pogostią. Żeby nie pójść do walki, cwaniacy próbowali urządzić się na ciepłych stanowiskach, na przykład w kuchni, jako pisarz na tyłach, magazynier, ordynans dowódcy i tak dalej i tak dalej. Ale gdy w kompaniach zostawali już pojedynczy żołnierze, przeczesywano tyły żelaznym grzebieniem, odrywając przyssanych do ich miejsc i wysyłając też ich do boju.
Na miejscu zostawali wtedy najwięksi spryciarze. Na przykład uczciwego kierownika magazynu żywności zawsze wysyłali na pierwszą linię, zostawiając złodziei i kanciarzy. Uczciwy przecież odda wszystko żołnierzom, nie chowając niczego dla siebie ani dla szefostwa. A szefostwo lubi pożreć tłuściej. Kanciarz przecież, nie zapominając o sobie, zawsze dogodzi zwierzchnikowi. Jakże można pozbawiać się tak cennej kadry? Kogo w końcu wysłać na pierwszą linię? Oczywiście tego pierwszego. Tworzył się swego rodzaju zaklęty krąg. Swój wspierał swego. A jeśli jakiś tam idiota próbował wywalczyć sprawiedliwość, niszczyli go wszyscy razem. Trzeba o tym myśleć. Ta selekcja narodu rosyjskiego to bomba z opóźnionym zapłonem. Wybuchnie po kilku pokoleniach w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy wybrane i wypielęgnowane przez bolszewików męty społeczne zrodzą nowe pokolenia podobnych do siebie. Ten cytat zapisałem sobie, no, bo bardzo, tak jak mówię, pasuje mi do fizyki życia. Właśnie jak odbywała się selekcja na froncie. No i okazuje się, że Władimir Bieszanow e, zacytował Nikołaja Nikołajewicza Nikulina. Nikulin to mi się kojarzy z takim chyba najlepszym komikiem radzieckim e, i początkowo myślałem, że właśnie o tego komika chodzi, bo on też brał, był żołnierzem w czasie drugiej wojny światowej. Ale tu chodzi o zupełnie innego Nikulina. Nikołaj Nikołajewicz Nikulin. Urodzony siódmego kwietnia roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego we wsi Pogoriełka w guberni jarosławskiej. Zmarł w Petersburgu w roku dwa tysiące dziewiątym. Radziecki i rosyjski historyk sztuki, profesor pamiętnikarz, członek korespondent Rosyjskiej Akademii Sztuk Pięknych. Żołnierz Armii Czerwonej w czasie drugiej wojny światowej. Najbardziej znany jako autor książki Wospominania o wojnie, po polsku wydanej jako Sołdat, frontowa prawda w opowieści szeregowego żołnierza Armii Czerwonej, wyjątkowo sugestywnie opisującej brutalność walk i zbrodnie oraz zaniedbania sowieckiego dowództwa, które doprowadziły do gigantycznych strat w szeregach Armii Czerwonej. W czterdziestym pierwszym roku ukończył dziesiątą klasę, a więc miał wykształcenie podstawowe, no i zgłosił się na ochotnika do leningradzkiej milicji, ale został skierowany do szkoły łączności. Po ukończeniu kursu i otrzymaniu stopnia młodszego sierżanta w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został skierowany na front wołchowski jako radiotelefonista dywizjonu osiemset osiemdziesiąt trzy Pułku Artylerii Korpuśnej. W, jej, w jego składzie brał udział w ofensywie spod Wołchowstroja i w najcięższych bitwach pod Kirszami, pod Pogostiem, w lubańskiej operacji ofensywnej i przełamywaniu i znoszeniu blokady Leningradu. I teraz jest cytat z jego właśnie pamiętników. Stosy trupów przy linii kolejowej wyglądały dotąd jak ośnieżone szczyty. Widoczne były jedynie ciała leżące na samej górze. Wiosną, kiedy roztopił się śnieg, odsłoniło się wszystko, co było niżej. Na samym dole leżeli żołnierze w letnich mundurach i butach. To były ofiary jesiennych walk roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Na nich piętrzyła się warstwa piechoty morskiej w marynarskich kurtkach i szerokich czarnych spodniach. Wyżej żołnierze z uzupełnień syberyjskich w półkożuszkach i walonkach, którzy szli do ataku w styczniu i lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jeszcze wyżej politbajcy w waciakach i szmacianych czapkach. Takie czapki dawano w oblężonym Leningradzie, a na nich ciała w płaszczach maskujących z hełmami albo gołymi głowami. Przerażający wykres naszych sukcesów. W czterdziestym trzecim roku był ranny i trafił do piechoty. No i tutaj no może, może jeszcze przeczytam. W ramach pierwszego batalionu z tysiąc sześćdziesiątego siódmego Pułku Strzeleckiego brał udział w nieudanej migińskiej operacji ofensywnej. Ukończył dywiz-, dywizyjne kursy snajperskie, ale z powodu braku sierżantów został mianowany dowódcą oddziału uzbrojonego w pistolety maszynowe, a po zagładzie tego oddziału strzelcem zdobycznego niemieckiego działa trzydziestosiedmiomilimetrowego. Po jego stracie standardowego radzieckiego działa czterdzieści pięć milimetrów w baterii batalionowej. O-, odmówił wstąpienia do W K P B, Wszechzwiązkowej Partii Bolszewików. Pon-, zaraz ja, bo zapomniałem, jak to, jak to się tłumaczy. Komunistyczna Partia Związku Radzieckiego, ale W K P B, Wszechzwiązkowa Komunistyczna Partia Bolszewików. Tak to dokładnie się tam nazywało. Podobnie zosta-, ponownie został ranny, a po rekonwalescencji od września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku znów służył w ciężkiej artylerii jako starszy radiotelegrafista w baterii gwardyjskiej Brygady Ciężkich Haubic. Był czterokrotnie ranny od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do odniesienia czwartej rany w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przebywał stale na linii frontu, z przerwami wyłącznie na leczenie ran. Wojnę zakończył w Berlinie w randze sierżanta gwardii. Także tak to wyglądało i jego dowódca samodzielnej jednostki medycznej, major służby medycznej Goldfeld, tak scharakteryzował Nikulina we wniosku o odznaczenie. Towarzysz Nikulin służy jako, a pamiętajmy, nie był towarzyszem, bo nie należał do partii, no ale tam wszyscy sobie prawie chyba mówili. Towarzysz Nikulin służy jako dowódca kompanii. Dobrze wykonuje swoją pracę, wrażliwy i opiekuńczy wobec swoich podwładnych. Cieszy się zasłużonym prestiżem i szacunkiem wśród personelu kompanii. Prowadzi dużo pracy edukacyjnej wśród żołnierzy. Dobrze organizuje personel do wykonywania rozkazów dowództwa. W, w dniach dużej intensywności walk bierze czynny udział w pomocy rannym. Zdyscyplinowany, wymagający dla siebie i swoich podwładnych. Został zdemobilizowany po wojnie z powodu w teorii odniesionych obrażeń. I demobilizacja była w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. No i po wojnie ukończył wyższe studia na Wydziale Historii Leningradzkiego Uniwersytetu Państwowego i zaczął pracować w Ermitażu jako przewodnik. Potem został pracownikiem naukowym oddziału sztuki zachodnioeuropejskiej, gdzie pracował pon- przez ponad pięćdziesiąt lat. No i zaczął się specjalizować nad głównie malarstwem flamandzkim. Zdobył potem tytuł profesora, był kierownikiem Katedry Historii Sztuki Europejskiej i tak dalej, i tak dalej, ale to myślę, że są takie informacje dosyć suche i mało już znaczące. Natomiast powiedzmy teraz o tych wspomnieniach wojennych, bo to jest książka, która właśnie, która spowodowała, że jest znany. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku napisał książkę, a proszę pamiętać, siedemdziesiąty piąty rok to jeszcze, jeszcze czasy komuny. Wospominania o wojnie, która po raz pierwszy została opublikowana dopiero w dwa tysiące siódmym roku, dwa lata przed śmiercią autora, przez państwowe wydawnictwo Ermitażu. Czyli to było, czyli on napisał jeszcze za komuny, no musiał być bohaterem, bo w gruncie rzeczy mógłby wylądować w więzieniu za taką książkę, a została ta książka opublikowana w roku dwa tysiące siódmym. Książka z wyjątkową otwartością i brutalnością opisała charakterystykę walk na, wschodzie, na froncie wschodnim drugiej wojny światowej i popełniane w ich trakcie nadużycia władz sowieckich.
I tutaj kolejny cytat. W czasie wojny szczególnie ostro objawiła się podłość ustroju bolszewickiego. Tak jak w czasach pokoju, na froncie też odbywały się areszty i egzekucje najbardziej pracowitych, uczciwych, inteligentnych, aktywnych i mądrych ludzi. Ja może to przeczytam jeszcze raz. Tak jak w czasach pokoju, na froncie też odbywały się areszty i egzekucje najbardziej pracowitych, uczciwych, inteligentnych, aktywnych i mądrych ludzi. Czyli on pisze, że to samo się działo na froncie, jak i przed wojną to było robione. Tyle, że w jeszcze bardziej otwartej, obrzydliwej formie. Podam przykład. Z wyższych sfer przychodzi rozkaz zdobyć wzniesienie. Pułk przypuszcza szturm tydzień po tygodniu, tracąc codziennie wielu ludzi. Uzupełnienia przychodzą bez przerwy, ludzi nie brakuje. Wśród nich są dystroficy z Leningradu, którym dopiero co lekarz zalecił trzytygodniowe leżenie w łóżku i solidne odżywianie. Są chłopcy z rocznika tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, kilkunastolatkowie niepodlegający poborowi. Do ataku i już! Na koniec jakiś szeregowiec albo lejtnant plutonowy albo kapitan, rzadziej, widząc to ohydne bestialstwo, krzyczy: nie można tak mordować ludzi, przecież tam na wzniesieniu stoi betonowy bunkier, a my mamy tylko siedemdziesięciosześciomilimetrowe działo, przecież nie damy rady go tym rozbić. I od razu włącza się politruk, smiersz i trybunał. Jeden z donosicieli, których jest pełno w każdym oddziale, zaświadcza: tak, w obecności żołnierzy zwątpił w nasze zwycięstwo. Wówczas dopełniają gotowy formularz, w którym trzeba wpisać jedynie nazwisko i gotowe rozstrzelać albo wysłać do karnej kompanii, co jednak oznaczało to samo. Tak ginęli najuczciwsi, czując odpowiedzialność przed społeczeństwem ludzie. A pozostali: naprzód, do ataku! Nie ma takich twierdz, których by nie mogli zdobyć bolszewicy. Zaś Niemcy wgryźli się w ziemię, tworząc cały labirynt okopów i kryjówek. Spróbuj się do nich dobrać. Odbywało się głupie, bezmyślne mordowanie naszych żołnierzy. No, nie dziwne, że ukazanie się wspomnień Nikulina stało się sensacją na rosyjskim rynku wydawniczym, wydawniczym i wywołało ogromny oddźwięk w rosyjskim społeczeństwie. Tak pisze Nadieżda Kurczatowa. Wospominania o wojnie kuratora Ermitażu Nikołaja Nikulina przekazywane są z rąk do rąk i ściągane z internetu. Ludzie kłócą się zażarcie, płaczą i przyznają, że przeszli rewolucję w swoich umysłach. Myślę, że ta, e, ta myśl jest bardzo ważna, bo rzeczywiście propaganda rosyjska budowała wielkich bohaterów. Natomiast tu zostało pokazane, na czym tak naprawdę to całe bohaterstwo polegało.
Olga Liebioduszkina. A jednak powtarzam, głównym wydarzeniem ostatnich lat, jeśli będziemy kontynuować wątek militarny, są Wospominania o wojnie Nikołaja Nikołajewicza Nikulina. To nie przypadek, że był jedyną książką w mojej pamięci z minionej dekady, którą trudno było kupić. Wydawało się, że w naszych czasach nie było absolutnie żadnych problemów z brakiem książek, ale książka historyka sztuki z Petersburga, opublikowana w małym nakładzie przez państwowe wydawnictwo Ermitażu, została natychmiast wyprzedana. Na targach literatury faktów w Moskwie na stoisku wydawnictwa pracownicy tylko kręcili głowami z bezradnością. Nikulin skończył się wczoraj. Przyjdźcie do nas do Petersburga, może w naszych księgarniach jeszcze coś zostało. W Ermitażu doświadczeni sprzedawcy wzruszali rękami. Dawno tego nie było. Poczekajcie na nowe wydanie. Obiecali, że wyjdzie. Wszystko powtórzyło się na zeszłorocznych targach non-fiction. Drugie wydanie zostało wyprzedane w ciągu pierwszych dwóch dni. Krążyły plotki, że Nikulin był w falansterze. Ci, którzy dotarli do falansteru, donieśli, że również go tam nie ma. Nie było żadnej promocji, reklam, nagłaśniania. Ludzie dowiadywali się o książce w staromodny sposób. Od przyjaciół i znajomych, z tym, że teraz doszli do nich jeszcze wirtualni znajomi i przyjaciele. Książka była wielokrotnie wznawiana od czasu jego, jej pierwszego wydania, mimo gatunkowej przynależności do pamiętników, podkreślanej jak przez nieskomplikowany tytuł oryginału, jest ona klasyfikowana przez krytyków literackich również jako nowoczesna proza wojenna, a autor jako pisarz wraz z autorem powieści Prakliatie i Ubityje. I teraz, proszę Państwa, książka ukazała się w Polsce. Została wydana przez ośrodek Karta w roku dwa tysiące trzynastym pod tytułem Sołdat. Frontowa prawda w opowieści szeregowego żołnierza Armii Czerwonej w przekładzie i z przedmową Agnieszki Knyt. I zaraz też przeczytam kilka opinii na temat tej książki, natomiast są takie książki, które pokazują prawdę wojenną. Guy Slayera, nie pamiętam tytułu, ale Guy Slayer to jest, to jest no, nazwisko według, już można poszukać, Guy, czyli G U Y. To był Belg, który zaciągnął się do, do S S i opisał całą wojnę. I to naprawdę, jak się tą książkę przeczyta, tego Rosjanina i jeszcze jedną z bitwy o Peleliu, ze starą wiarą na Peleliu, to był z kolei Amerykanin, który walczył na wyspach Pacyfiku, to można naprawdę mieć prawdziwy obraz wojny.
A nie taki, jaki czytamy w książkach, w których ludzie robią z siebie bohaterów, a propaganda też unika w zasadzie praktycznie wszystkich tematów, po prostu żeby okropieństw wojny nie pokazywać. A teraz opinie Polaków na temat tej książki. Cichy i wyrafinowany profesor, członek korespondent Akademii Sztuk Pięknych. Zachowuje się jak twardy i okrutny pamiętnikarz. Napisał książkę o wojnie. Książka jest surowa i przerażająca. Czytanie tego boli. Boli, ponieważ zawiera bardzo nieprzyjemną prawdę. To pan Piotrowski. Nikołaj Nikołajewicz dokonał zwyczajnego wyczynu w najwyższym chrześcijańskim znaczeniu tego słowa. Powiedział swoim rodakom prawdę. Napisał krótką książkę, w której, po której wydaniu jej czytelnicy stali się różnymi ludźmi. Przyznać, że Nikulin miał rację, oznaczało uznanie za fałszywe i pozbawione skrupułów wszystkich dotychczasowych, wciąż uparcie narzucanych nam wyobrażeń o minionej wojnie, obecnie ogłaszanych jako główny symbol ideologiczny. Nikulin wyraźnie pokazał, że rząd sowiecki walczył z wrogiem zewnętrznym w taki sposób, że świętą wojnę przekształcił w masową eksterminację narodu rosyjskiego w imię ratowania nomenklatury partyjnej. Napisał to pan Aleksandrow. Moim zdaniem jest to dzieło wyjątkowe. Trudno znaleźć podobne w bibliotekach wojskowych. Jest godna uwagi nie tylko ze, jest godne uwagi nie tylko ze względu na walory literackie, których ja, nie będąc krytykiem literackim, nie mogę obiektywnie ocenić, ale także ze względu na trafne aż do naturalizmu opisy wydarzeń militarnych, odsłaniające obrzydliwą istotę wojny z jej brutalnym bestialstwem, plugastwem, bezsensownym okrucieństwem, zbrodniczym lekceważeniem życia ludzkiego przez dowódców wszystkich stopni, od dowódców batalionów po naczelnego wodza. Jest to dokument dla tych historyków, którzy nie tylko badają ruchy wojsk na teatrach działań wojennych, ale interesują się także moralnymi i humanistycznymi aspektami wojny. Pisze to pan Łomonosow. I jest jeszcze jedna rzecz, chciałbym przeczytać. Jest to korespondencja z Wasylem Bykowem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Nikołaj Nikulin wysłał rękopis swoich wspomnień białoruskiemu pisarzowi bataliście, również weteranowi drugiej wojny światowej, Wasylowi Bykowowi. I rozpoczęła się między innymi korespondencja. I z listów Bykowa możemy się dowiedzieć, że Niełatwa była to lektura. Tyle wyrzucił pan z siebie naszej strasznej wojny, która już powoli jest zapominana, nawet przez jej uczestników. Niewielu zostało wiernych jej wstrząsającej pamięci i tym większa powinna być wdzięczność dla tych, którzy zadają sobie trud zdania świadectwa, tak jak to zrobił pan. Czytałem rękopis z żalem, że nie został dotąd wydany. Pamiętam, pamiętacie Państwo, to jest w dziewięćdziesiątym szóstym roku ten Bykow to napisał, a książka była napisana w siedemdziesiątym piątym, a wydana dopiero w dwa tysiące siódmym, już po pierestrojce. E, czytałem rękopis z żalem, że nie został dotąd wydany, choć jest to oczywiście zrozumiałe, bo czy można było go wydać? Jeszcze niedawno takie rękopisy z wydawnictw nie wracały do autorów, trafiały do K G B. A dziś komu to potrzebne? Wraz z odejściem ostatniego z nas umrze również prawda. Nasi weterani są zatroskani przede wszystkim o to, jakby tu ukryć tę prawdę, zastąpić ją opowieścią, w której odgrywają jedynie rolę bohaterów. Wczuli się w ten nadęty obraz i nie pozwalają go zburzyć. Nigdzie nie ma takich wspaniałych weteranów jak w naszym ojczystym, kochanym Związku Radzieckim. No i to by było tyle właśnie o Nikołaju Nikołajewiczu Nikulinie i jego książce. Myślę, że warto do niej sięgnąć, a ja oczywiście nie omieszkam też przedstawić Państwu cytaty właśnie z Guy Slayera i tych walk na Pelulu. Przepraszam, bardzo się nie przygotowałem, nie mam imion, znaczy pełnych, pełnych tytułów tych książek, ale na pewno to zrobię, bo wszystkie te książki, zarówno autora Rosjanina, jak i Amerykanina, jak i Belga, są bardzo do siebie podobne. One po prostu pokazują prawdziwy obraz wojny, a nie to, co się nam mówi, nie tą propagandę, która jest wylewana w Rosji, w Ameryce, w Niemczech, a nawet i w Polsce. Także na dzisiaj serdecznie dziękuję. Książka po rosyjsku jest w postaci audiobooka, jest też po rosyjsku dostępna w postaci P D F a. No a jak widać, można też poszukać, bo została wydana w Polsce. Zobaczę, jeżeli znajdę, to też linki dam w opisie. Dzisiaj bardzo serdecznie już Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne audycje na kanale PAFERE.